Jak się cieszę, że Państwo są i tak licznie są, że aż krzeseł nam zabrakło. Bardzo, bardzo się cieszę i mam nadzieję, że to też znaczy, że trafiliśmy do Państwa w tym, tematami, jakie przygotowaliśmy w tym roku, bo rzeczywiście w zeszłym roku podczas naszego pierwszego, pierwszej edycji każdy uczestnik wypełnił ankietę na temat tego, jakie tematy chciałby usłyszeć i też w tym roku staraliśmy się częściowo chociaż tym wymaganiom i oczekiwaniom sprostać. Mam nadzieję, że tak będzie. Zeszłoroczna inicjatywa przeradza się w coś, co będzie może można nazwać wydarzeniem cyklicznym, bo już mamy edycję drugą. Państwa jest tak dużo, więc znaczy, że się rozkręcamy dopiero. Chciałabym powitać każdego z Państwa indywidualnie. Naprawdę każdy piotrkowianin, każdy, każda osoba spoza Piotrkowa jest dla nas szczególnie ważna, kobieta, mężczyzna, radni, którzy nas również zaszczycili swoją obecnością. Bawcie się dobrze, korzystajcie z tych, z tych warsztatów i paneli.
Więc musiałam napisać koncepcję rozwoju jednej z, z placówek oświatowych w Piotrkowie Trybunalskim. No i oczywiście rozczarowałam się bardzo, bo bardzo dużo ludzi przyszło na ten konkurs, tak? Było ponad dwadzieścia osób na tym konkursie. No i nie dostałam się do tej pracy. I tak, tak naprawdę to zdarzenie i popchnęło mnie do założenia swojej działalności, ponieważ miałam gotową koncepcję rozwoju placówki, było to poradnia psychologiczno-pedagogiczna.
Razem studiowałyśmy ekonomię, tutaj w Piotrkowie nawet na uniwersytecie naszym Jana Kochanowskiego i cały czas ciągnęło mnie do rachunkowości, do księgowości, właśnie do takiego zawodu. Szaleństwo. Pracowałam wcześniej jako taki pracownik administracyjno-biurowy i tak dalej, i tak dalej. I nagle okazało się, że jest oferta pracy też jako pracownik administracyjno-biurowy w jednej z restauracji w Piotrkowie Trybunalskim. Tam zostałam w, lut-, w listopadzie, w listopadzie dwa tysiące czternastego roku przyjęta jako pracownik administracyjno-biurowy. Oczywiście rozmowa w domu, no i szybko decyzja, znaczy szybko, no dosyć trudna decyzja, no bo wiadomo, że dziecko e, dorastające w dwa tysiące czternastym roku, moja córka miała trzynaście lat, więc to był taki e, wiek ciężki, że tak powiem, dla mło-, młodzieńczy.
I od dwa tysiące dwunastego roku zaczęłam prowadzić sklep z odzieżą używaną.
Ten sklep rzeczywiście działał bardzo, bardzo sprawnie. Ale cóż, ja przez te kilka lat jeżdżąc codziennie do Łodzi, tak naprawdę w ogóle nie znałam wolborskiej społeczności. Znałam kilku znajomych męża, rodzinę męża i to wszystko.
Jest od godziny do godziny, więc trzeba tam być, tak? Natomiast tutaj, co ja odkryłam, prowadząc swój biznes, to to, że ten czas możemy regulować. Tak? Wiadomo, że w moim przypadku pracuję dla, dla ludzi, są to małe dzieci, dzieci, młodzież, dorośli, ale również seniorzy. Moimi pacjentami jako terapeutki są małe dzieci aż do osiemdziesiątego roku życia.
Zdarzają się tacy, którzy działają ad hoc, ale to oczywiście ich, że tak powiem, historia i jakie są skutki finalne takich działań. Natomiast podobnie jest z biznesem. Żeby otworzyć biznes, to trzeba sobie zaprojektować tak zwany biznesplan. I dużo osób, które startują świat biznesu, podchodzą z takiej roli trochę rzemieślnika. A, pozyskam kasę, otworzę biznes i jakoś tam będzie. Nie, no jakoś tam nie będzie, samo się nie pokręci, więc po to są te scenariusze tak zwane biznesplanem, żeby od początku do końca zaprojektować swoją przestrzeń biznesową.
Przed przerwą zapraszamy Was, osoby, które chcą, do tego, żebyście mm, powiedziały, co Was blokuje. A powiecie to w sposób e, bardzo, myślę, że sympatyczny. Weźmiecie jedną, dwie, trzy piłeczki, ile potrzebujecie. Wrzućcie do pudełka, mm, jeżeli e, to, co jest tutaj napisane, jest Waszym największym lękiem. Co mamy tutaj? Co blokujecie przed działaniem? E, niewystarczająca wiedza. Czyli myślę o tym, że jeszcze za mało wiem. Ja co prawda pracuję dwadzieścia lat na tym stanowisku, ale gdzie tam mi do mojego prezesa, który ma trzy lata doświadczenia? No przecież, no, no nie, no nie, drogie panie. Na ten temat będziemy pracować na moim warsztacie. Kolejne, co mnie blokuje? Perfekcjonizm. Nie, no to, to jest za słabo zrobione, tego tak nie można. Przecież ja nie mogę tego zrobić, inni to zrobią dużo lepiej. My jesteśmy perfekcjonistkami, dziewczyny. Jeżeli to was blokuje, tutaj wrzućcie piłeczkę. Co mamy dalej? Krytyka otoczenia. Dziewczyny. Gwarantuję wam, że w pewnym wieku to już się ma tą krytykę niżej niż wyżej, ale e, sprawdźcie, czy to właśnie ta e, krytyka otoczenia, to, że się boimy, co ktoś powie, jeżeli ja dzisiaj postanowię, że chcę hodować koty, e, a nie chcę pracować w korporacji, albo robić zupełnie inne, inne rzeczy, albo nic nie robić. A może lęk przed porażką, no przecież mi się na pewno nie uda, no słuchajcie, lepiej nic nie robić, lepiej być gdzie, gdzie po prostu jesteśmy. E, więc dziewczyny, drogie dziewczyny, mm, ja was zapraszam, zagłosujcie, uprzejma prośba, chodźcie. Ja tutaj zapraszam te odważne z pierwszego rzędu, chodźcie dziewczyny, bierzcie kuleczki, zapraszam was wszystkie, dziewczyny, wy też. Zapraszam, ja też zagłosuję. E, bierzcie kuleczki, jedną, dwie. Co jest waszym lękiem?
Pudełka na czas.
Rotacja na scenie. Przód do tyłu, tył do przodu.
Kingo, zrobisz jeszcze krok do tyłu, jeszcze będzie. Niższe panie prosimy, żeby widziały obiektyw. Prosimy się nie, nie bać. Krok do przodu. Dobra. Filip, a ty nie potrzebujesz stanąć na krzesełku albo gdzieś?
Uwaga, robimy! Cisza na planie! Uśmiech!
Spotykamy się tutaj za pięć siedem minut. Tak, możesz.
O to, byśmy stali się niewolnikami kuchni, tylko właśnie tutaj jest bardzo dobre miejsce, jak planować posiłki dla całego
Czy kiedykolwiek doświadczyłaś syndromu oszusta?
Przepraszam. A, tak, to jest pytanie, na które chciałam odpowiedzieć, że oczywiście, że tak. I też <laughs> to jest jeden z powodów, dla których generalnie angażuję się w działanie takie jak to i w zeszłym roku również podobne, podobne wydarzenie, dlatego że myślę, że za mało mówimy o syndromie oszusta, za mało mówimy, że da się go um, przełamać, że da się mimo wszystko ten lęk, który nas w jakimś stopniu ogranicza, po prostu pokonać.
Róbcie tak, żebyście czuły się ze sobą, z własnym sumieniem super. I co jest jeszcze bardzo ważne, uważam, że jeśli mamy porażki w życiu, a każdy z nas się spotyka z porażkami, to pamiętajcie, że porażka nie jest jakby grzechem, nie jest jakby takim naszym, y, zamartw-, nie musimy się, nie ma, nie powinnyśmy się zamartwiać porażką. Traktujmy ją jako naukę, którą wyciągamy do tego, że będziemy coś następnym ra-, razem robić dobrze. To jest, y, uważam, y, bardzo ważne i ja te porażki, wszystkie, które mam, a jest ich, uwa-, uwierzcie, wiele, y, w moim życiu, y, przeradzam jako naukę, jako coś, co daje mi, y, napęd, daje, nie przejmuję się. Było, y, minęło, zaczynam iść dalej.
Właśnie dzięki takim wydarzeniom, jak to nasze dzisiaj, staram się sobie uświadamiać swoje kompetencje, że mam te umiejętności. I właśnie co do supermocy, ostatnio brałam udział w takim świetnym warsztacie kształcącym, że właśnie jednym ćwiczeniem było wypisanie sobie tych swoich supermocy i to jest naprawdę prosta czynność, ale tak wiele nam daje właśnie te myśli, które gdzieś krążą u nas w głowie, żeby wypisać je sobie, żeby mieć je na papierze. I u mnie na pewno jest to siła i wytrwałość, która tutaj w działalności społeczno-politycznej bardzo się przydaje, a także takie zaangażowanie i po prostu rozwój, taka chęć rozwoju stałego i nie popadanie w taką bierność pokoleniową.
Kiedy przychodzi do mnie osoba do gabinetu, to moim pierwszym zadaniem, żeby ona się poczuła bezpiecznie i była zaakceptowana. Nieważne, czy coś powie, czy będzie milczała, ma poczuć się tam bezpiecznie, tak jak, bo to jest ważne, żeby rozpocząć ten proces. Natomiast jeśli chodzi o moją supermoc, to dzisiaj rano spojrzałam na kalendarz świąt nietypowych i dzisiaj jest Dzień Tolerancji i Dzień Wiedźmy, więc myślę, że to takie połączenie mojej supermocy. E, może bym dodała dobrej wiedźmy, <laughs> mam nadzieję.
To nie jest wyrocznia. Tu nie chodzi o kwestię wys-, y, odkrywania supermocy, żebyśmy teraz góry przesuwały. Pamiętajmy, że musimy zacząć od małych kroków. Słuchajcie, zorganizowanie chociażby, tutaj Ania jest ekspertką, czasu w kuchni. Takie proste rzeczy, żeby po prostu, y, nie wstawać z myślą, że obiad, że dzieci, że ubrać się. Po prostu musimy jakby ten czas sobie umieć zorganizować. Ja też miałam małe dzieciaki, miałam siedem dziewięć lat, jak pierwsze studia takie zaczęłam już w tej branży i też miałam wyrzuty, jak to zorganizuję, jak to zrobię. Dajmy szansę naszym panom, żeby też zaangażowali się w to nasze życie. To też jest ważne, ponieważ my nie możemy tak kwoczyć nad, nad nimi. Musimy po prostu poczuć się sobą. I my, my nie musimy być super, hiper kobietami. My musimy czuć się od samego kroczku pierwszego ze sobą, to co powiedziałam dobrze. I to jest nasza supermoc. Mały krok już jest naszą supermocą.
I po prostu uważam, że to jest taka umiejętność, którą można w sobie wyćwiczyć, ponieważ ona jest jak mięsień, więc tutaj e, przede wszystkim ten duży trening e, dużo tutaj u nas robi e, i myślę, że każdy ma te zasoby, tylko po prostu wystarczy je w sobie wyćwiczyć. Tak jak mówię, on jest jak mięsień, I, i właśnie wstawianie się w takich względnie ekstremalnych sytuacjach stresujących, to one właśnie nam pokazują, czy jesteśmy empatyczne, czy umiemy zachować zimną krew, czy, czy jesteśmy kreatywne, czy w pracy, czy w życiu codziennym, więc według mnie to jest właśnie najważniejsze.
Myślę, że ym, też y, jesteśmy takimi y, osobami, gdzie częściej patrzymy na straty niż na zyski. A to nieprawda, bo y, to właśnie poprzez zysk możemy zobaczyć, gdzie podjęliśmy te dobre decyzje. Nawet jeżeli to był niewielki zysk. Ktoś z jednej strony mówi, ja umiem stawiać granice teściowej, ale swojemu pracodawcy już nie. No to skorzystaj z tego, jak stawiasz te granice teściowej. I wtedy możesz w ten sposób, krok po kroku, zbudować swoją samoocenę także w pracy.
I to też było bardzo fajne, Kasiu, co powiedziałaś o tym właśnie budowaniu sieci osób wspierających. Ja powiem tylko na swoim przykładzie, na przykładzie grupy Sołtyski. Troszkę dałam nieaktualne dane, bo już w tej chwili mamy dwa tysiące sto sołtysek na grupie, że rzeczywiście ta grupa właśnie powstała po to, żebyśmy wzajemnie czerpały od siebie inspiracje, ale przede wszystkim, żebyśmy siebie wspierały. Bo tak naprawdę myślę, że kobieca w ogóle strona e, e, takiej osobowości e, no jest taka opiekuńcza właśnie, tak, że, że no my tworzymy to ognisko domowe najczęściej e, i dobrze byłoby, żebyśmy się nawzajem wspierały, tak jak chociażby przy organizacji tej e, konferencji. Słuchajcie, ja dołączyłam na samym końcu e, i jestem pod ogromnym wrażeniem w ogóle tego, jak dziewczyny są zorganizowane, jak e, sprawnie działają e, i jak tak wspierająco właśnie, tak, że a ja, ty nie, nie wzięłaś tego, to ja szybciutko tutaj po, podrzucę. Także tak, myślę, że to jest clue.
W momencie, kiedy pojawia się ta propozycja awansu, nowego zadania, nowego wyzwania, to rzeczywiście bardzo często kobiety mówią po prostu, że nie, od razu w pierwszym odruchu, że nie. I ja zachęcam do tego, żeby tak nie robić, żeby postawić sobie takie wyzwanie choćby, że najpierw mówcie tak, a potem najwyżej zmienicie zdanie. Dlatego, że to jest naprawdę, może być szansą. I to ja się w pełni zgadzam z tym, co teraz Asia powiedziała. Wykorzystujmy, próbujmy wykorzystywać te szanse, bo one czasem to, to w pierwszym odruchu powiedzenie nie tej możliwości spowoduje, że ono już się drugi raz nie trafi, a czasem warto zaryzykować.
Większość z nas w obliczu porażki ma takie przeświadczenie, że okej, to ja już nie próbuję. I to, co mogłabym Państwu przekazać przede wszystkim, to żeby próbować i tak jak już wcześniej powiedziałam, nie zatrzymywać się po prostu i przejść do przodu, nawet jeżeli jest ciężko. Ale chciałabym też zostawić Państwa z takim cytatem. Oprah Winfrey powiedziała kiedyś, dostajemy to, o co mamy odwagę prosić. Ja mam taki przekaz, prośmy o jak najwięcej i bierzmy po prostu całymi, sięgajmy garściami.
Postaw się na pierwszym miejscu. To jest jedno, jedyne twoje życie i ty masz odgrywać w nim główną rolę. To nie jest egoizm. To jest najbardziej zdrowe podejście. Najpierw dajemy sobie tlen, potem innym. I zawsze o tym pamiętajcie, tak się wzmacniajcie.
My też mamy takie ogłoszenie i pewnie chciałam je powiedzieć później, ale to chyba jest dobry moment też, żeby to powiedzieć, że w gronie kobiet, które przygotowywały tą konferencję i tą, które przy... i rok temu również podjęłyśmy już decyzję i czekamy na sfinalizowanie się pewnych formalności o powołaniu Fundacji Kobiety Mają Moc w Piotrkowie Trybunalskim. Dziękuję. <laughs> Zostało powiedziane, dzieje się formalnie. Naprawdę nasze zaangażowanie i chęci są duże i to są kobiety, które dzisiaj prowadziły warsztaty, panele. Nie wszystkie tutaj, bo też zaprosiłyśmy do udziału dodatkowe osoby, ale to mamy otwarte drzwi, więc naszej aktywności, mam nadzieję, będzie jeszcze więcej, również tej fundacyjnej. No tak, bo cóż, mamy dużo do zrobienia.
Obserwujcie nas na social mediach.
Tak.
Obserwujcie nas, panie, na social mediach, ponieważ to, że dzisiaj jest wydarzenie, ono się dzisiaj zakończy, to nie znaczy, że my się zakończamy i przestajemy pracować. Na pewno ciężką naszą pracą, bo każda z nas ma swój biznes, ma swoją pracę, swoje zajęcia, ale jest to jakby równorzędne z tym, co chcemy dalej robić, dalej działać i tak jak te panie, które były rok temu i czekały na to spotkanie, kiedy się odbędzie, bardzo były ucieszone, że mogły też dzisiaj tutaj z nami być, ponieważ zaufały nam. My chcemy też wam zaufać, że będziecie wierzyły w nas i liczymy na też wasze uśmiechy, wasze spotkania, odwiedzania, wsparcie i oczywiście, żebyście o nas mówiły, ponieważ pamiętajcie, że to, że my założymy fundację, będziemy wspierać kobiety w różnych sferach. To nie jest tylko sfera na przykład sportu, sfera strojów, takie są z reguły grupy kobiet, tylko chcemy pomagać kobietom w naturalnym, normalnym ich życiu i funkcjonowaniu. Dziękuję. Super.
Tanio nie będzie. W miarę aparat zrobisz.